Anna Barbara Czuraj-Struzik. Upamiętnienie. Obóz K L Soldau. Tam opuściły ich anioły. Zapomniał świat lub pamiętać nie chciał śladów nienawiści na duszach przemarzniętych. Anioły nie mogły wstępować do piekła. Tam płytki oddech nie chłonął już życia. Tak dobrze znali żywą czerwień krwi i te skurczami gnijące trzewia. Gdy błogosławieństwem stawała się czerstwa kromka chleba i kamień ścian. Wilgotne, brudne ręce zdzierały z niego ból. Pękał krzyk dookoła, jak granatu potłuczone jabłko. I pełzało zło tysiącem czarnych twarzy, aż ukląkł Bóg ze zgrozy, muszlą podobny i głuchy. Tamtej samotności nie odda żaden dźwięk, ani tamtego głodu, który nocą tulił do języka źdźbła przegniłej słomy zeskorupiałe tyfusem sny. I lęk, co jak cierń wżerał się w codzienność sinych z zimna ciał. Buciorem ciężkim zdeptane motyle, jeden po drugim, w sidła bezdomnej śmierci odfruwały. Tam zakończyła się ich droga, zakrzepła w czujnych oczach strachu. Droga bez słów i bez powietrza, bez nieba za oknem, choćby drzewa, które zielenią bezbronnych liści wezwałoby jasny świergot ptaków albo nadzieję. Czytał Czarek Papaj.